Masz, szefie, pomysł, jak uciekniemy?
Tak. Zawołajcie maga.
Madu!
Czym mogę wam służyć? Powiedzcie mi, czym mogę wam służyć? Daj portal, daj portal. Okej. Dobra, idziemy. Ej, co robicie?
Zamieniono potwora tola.
O nie! To jest bardzo złe. Idziemy na akcję. Na ratunek Kolowi! Na misję! Tymczasem u złych. Dobra, Kol. To wy jak się wydostaliście? Przecież wy byliście w krainie. W krainie przecież byliście. W tamtej krainie. Wydostaliśmy się. Wydostaliśmy się przez tego maga. Tak. Wydostaliśmy się przeze mnie. No, dzięki mnie. To dobrze, popatrzcie. To jest Kol. Czemu on jest zamieniony? Bo ja go zamieniłem. Aha, to dobrze. Ninja, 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 teraz pokonamy ninja. Jak ktoś, to współpracuje z kanałem nowym, z kanałem Lego Świat Maćka. A tam jest główny bohater serii dinozaurów Lego. Wpadnijcie na jego kanał. Nigdy nas nie pokonacie. Tak myślicie?
Pokonamy was.
Prawda. A tak! Oła, ale boli. Kol, nie pamiętasz, to ja, Kaj. To ja, Kaj, Kol. Jaki Kaj? Nie znam żadnego Kaja. Ha, ha, i co teraz? Pokonam cię, szkielecie.
Na pewno?
Tak. No i co? O nie, pokonali maga. I pokonali szkieleta. Przegrywamy. Kol, zrób coś. Tak jest, panie. To nie pamiętasz, jak razem graliśmy w gry? Co? Pamiętasz, jak... Ty pamiętasz mnie? Pamiętasz Jaya Lloyda? Pamiętasz mnie? W sensie ja Wu? Coś pamiętam. Nie pozwolę nam na to, odmieniłem się teraz. Ła, dostałem od maga, haha. A ma. Jest tu ktoś jeszcze? Bo... A masz. A masz. Ła, dostałem.
Uciekam.
Uciekam. Mamy ciebie.
Poszedł
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie on zniknął? Nie wiem. Ja też nie wiem, ale leżę.
Okej, nieważne. Ale nie, to ważne. Dobra, na razie jak go nie ma, to świętujmy. Easter egg. Świętujmy! Świętujmy! Tak jest, świętujmy, tak.
Dobrze, że mam taki sztłat.
O, odmieniłeś się, Lloyd.
No, odmieniłem się.
To fajnie, to fajnie. No. To koniec naszych przygód w pierwszym sezonie. Tak, to koniec pierwszych naszych przygód w pierwszym sezonie. A ja wróciłem po kilku minutach.
Ninjago!